Jestem Thomas Valentini. Urodziłem się we Włoszech. Moja mama jest Polką, tata jest Włochem. Co nas łączy? To, że wszyscy lubimy pizzę. Nie jestem kucharzem, ale dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić najlepszą domową włoską pizzę. Zaczynamy! Z tą ilością składników przygotujecie jedną prostokątną pizzę na całą blachę albo dwie okrągłe. Do pięciuset gramów mąki używamy trzy gramy soli i pół torebki, to znaczy od trzech i pół do czterech gramów drożdży suchych lub dwanaście gramów drożdży świeżych. I do tego dziesięć gramów oliwy z oliwek extra vergine. Pamiętajcie, we Włoszech używamy tylko oliwę z oliwek extra vergine. I na koniec woda. W moim przepisie do pięciuset gramów mąki używamy od trzystu do czterystu gramów wody. W moim przypadku dzisiaj będziemy używać trzysta. Nasze ciasto jest gotowe. Przykrywamy je folią i wkładamy do lodówki od dwunastu albo jeszcze lepiej do dwudziestu czterech godzin. Jeśli nie macie tyle czasu, użyjcie dwa razy więcej suchych drożdży i zostawcie ciasto do wyrośnięcia trzy godziny w temperaturze pokojowej. Przygotujemy teraz sos do pizzy. Pamiętajcie, aby wybierać składniki najwyższej jakości, bo będą miały wpływ na smak naszej pizzy. Jedna puszka pomidorów czterysta gram jest wystarczająca na całą blachę.
Dodajemy teraz oliwę z oliwek extra vergine. Ja lubię dodać troszeczkę więcej, żeby czuć smak oliwy. Dodajemy teraz suszonego oreganu, odrobinę soli i troszeczkę pieprzu. Mieszamy wszystko i odłożymy w temperaturze pokojowej do momentu, kiedy będzie nam potrzebne. Na godzinę przed przygotowaniem pizzy wyjmujemy ciasto z lodówki i zostawiamy w temperaturze pokojowej. Tak wygląda moje ciasto po wyrośnięciu. Przygotowałem też ciasto z większym stopniem nawodnienia, dając trzysta siedemdziesiąt pięć gramów wody. Zobaczcie, jaka jest różnica. Możecie spróbować w domu przygotować pizzę z innym stopniem nawodnienia. Przed ułożeniem ciasta na blaszce smarujemy ją oliwą. Delikatnie wyjmujemy ciasto z miski, żeby nie naruszać struktury. Rozciągamy ciasto od środka do zewnątrz, formując brzeg. Gdy ciasto jest już na blaszce, smarujemy je sosem. Teraz odstawiamy do ponownego wyrośnięcia na co najmniej trzydzieści minut. Tak wygląda ciasto po wyrośnięciu. Rozgrzewamy piekarnik do maksymalnej temperatury, góra-dół. Wkładamy pizzę do piekarnika na piętnaście dwadzieścia minut. Jeśli macie, to możecie też użyć specjalnego kamienia do pizzy. Pizza przygotowana na kamieniu będzie na pewno bardziej chrupiąca. Jak mówiłem na początku, z tego samego ciasta można zrobić dwie pizze okrągłe. Kiedy pizza się piecze, zabieram się za przygotowanie dodatków. Pamiętajcie, aby używać dodatki najwyższej jakości. Ja do mojej pizzy dodaję karczochy, suszone pomidory, oliwy czarne i zielone, dobre włoskie wędliny i oczywiście mozzarellę. Osobiście preferuję mozzarellę di bufala campana.
I teraz pizza wraca na ostatnie dwie trzy minuty do piekarnika. I ta jest wersja okrągła. Życzę smacznego.